Cześć, jestem to jest kolejny odcinek z Margonem, w którym chciałbym wam zaprezentować drogę do Thuzal.
Kraj.
Thuzal jest najmłodszym miastem w Margonem, powstało ono dość niedawno. Jeśli się nie mylę, a możliwe, że się mylę, powstało ono chyba pod koniec 2012 roku. Jeśli nie, <laughs> to proszę poprawcie mnie, ja nie jestem pewien. Nie zagłębiałem się w to, kiedy Thuzal powstało. Miałem też troszkę przerwy w Margonem, także nie jestem pewien, ale zdaje mi się, że pod koniec 2012 roku zostało wprowadzone. Thuzal znajduje się w centrum całej krainy Margonem, ponieważ ono jest w centrum, na północnym zachodzie mamy Werbin, na północy mamy Karkahan, na północnym wschodzie mamy Ithan i Tornek, na południowym wschodzie mamy Eder i Nithal, a na południowym zachodzie mamy Tuzmer. Także jest tak jakby w centrum. Co ciekawego w nim możemy znaleźć? Przede wszystkim na początkujących levelach, to znaczy taki 30, 40, czasami nawet do 70, mamy tam bardzo dobre miksturki Grimera. Najlepsze chyba leczą 650 punktów życia i można je łączyć maksymalnie w 15, czyli to jest naprawdę bardzo dużo. I nie zużywałem się w związku z tym tak szybko. No poza tym mamy też kilku NPC-ów, u których pewnie możemy robić jakieś zadania, no i takich, którzy handlują jakimiś tam zbrojami, mieczami i tak dalej. Oczywiście naszą przygodę zaczęliśmy w Eder, o czym jeszcze nie powiedziałem chyba, nie miałem okazji. Do Eder można się teleportować od 35 levela, także ja jeszcze nie mogę, więc musiałem tam dojść na piechotę, ale Eder jest tak starym miastem, chyba było już od początków Margonem, więc naprawdę dojście do niego chyba nie powinno sprawić nikomu problemów, chyba że to już naprawdę jakiś bardzo początkujący gracz. No cóż, trudno. Zostało nam do przejścia chyba jeszcze dwie mapki, o ile się nie mylę. Dwie albo jedna? Nie, dwie. Tak, ta i chyba jeszcze jedna. No cóż, nie będę mówił, bo nie jestem pewien. O, już właśnie możemy zobaczyć strażników Thuzal, jak widzicie. A to oznacza, że już jesteśmy naprawdę bardzo blisko. Została nam ostatnia mapka, która nazywa się Granią Gawronich Piór. No, pędzimy czym prędzej prosto. Dobrze, w tym odcinku chciałem wam zaprezentować tylko drogę do Thuzal, do którego właściwie już się zbliżamy. W następnym odcinku chciałbym was trochę oprowadzić po tym Thuzal i pokazać wam najciekawszych NPC-ów, najciekawsze miejsca i co tam ogólnie możemy robić. Dobrze, już praktycznie jesteśmy w Thuzal, tylko nam się musi mapka załadować. Okej, jak widzicie, tutaj mamy Thuzal, po lewej stronie stoi taki, co na nim muszki latają, to jest Grimer, u niego właśnie możemy kupić te miksturki. Może wejdę do centrum miasta i się z wami pożegnam. Stałem sobie przy tej fontanie. Okej, to było wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam serdecznie, dziękuję za każdą daną łapkę w górę i pozytywny komentarz. Trzymajcie się gorąco, cześć!